Witajcie moi drodzy, tu Babonia Martunia i Bajkowe spotkanie. Dzisiaj przeczytam Wam Hansa Christiana Andersena pod tytułem Szczęśliwa rodzina. Zielony liść łopianu jest bezsprzecznie największym liściem, jaki znamy. Gdy zasłonić nim brzuszek, jest tak duży jak mały fartuch. Kiedy się go kładzie na głowę, służy w czasie deszczu za parasą. Taki jest ogromny. Łopian nie rośnie nigdy sam. Tam, gdzie rośnie jeden, jest ich więcej. Są wspaniałe, a cała ta wspaniałość służy za pożywienie ślimakom. W dawnych czasach wytworni ludzie przyrządzali wielkie, białe ślimaki do jedzenia i spożywając je, mówili: Ach, jakie to smaczne! Byli przekonani, że są one naprawdę smaczne, dlatego że żywią się nyśćmi łopianu. Siano więc specjalnie łopiany, by hodować na nich ślimaki. Był sobie stary dwór, którym nie jadano już co prawda ślimaków, bo całkiem wymarły, ale łopiany nie wymarły. Zarosły nawet wszystkie dróżki, wszystkie grządki. Nie można ich było powstrzymać. Był to prawdziwy łopianowy las, gdzie niegdzie stała jabłoń lub śliwa. I gdyby nie one, nie przypuszczałby nikt, że to jest sad. Dookoła nie było nic prócz obłopianu, a w środku... Mieszkały dwa ostatnie ogromnie stare ślimaki. Same nie wiedziały, ile miały lat, ale mogły sobie doskonale przypomnieć, że dawniej było ich więcej, że pochodziły z rodziny zagranicznej i że dla nich i dla im podobnych zasadzony był cały ten las. Nigdy jeszcze nie wyszły z domu, ale wiedziały, że istniało jeszcze na świecie coś, co się nazywało dworem, że tam we dworze ugotowano by je i że stałyby się czarne że położono by je na srebrny półmisek, ale co dalej stać się miało, tego nie widziały. Nie wiedziały również jak to jest, gdy się zostaje ugotowanym i położonym na srebrnym półmisku. Ale wiedziały, że to musi być piękne, a zwłaszcza bardzo wytworne. Ani hrabążcze, ani ropucha, ani gilista, które o to pytały, nie mogły im tego objaśnić, bo żadnego z nich nie gotowano, ani nie kładziono na srebrny półmisek. Stare białe ślimaki były najwytworniejsze na świecie. Widziały o tym. Las istniał dla nich i dwór był po to, aby je ugotowano i położono na srebrne półmisy. Żyły więc sobie samotnie i szczęśliwie, a ponieważ nie miały same dzieci, wzięły sobie pospolitego, małego ślimaka na wychowanie i dbały o niego jak o własne dziecko, ale malec nie chciał wcale rosnąć, bo to był tylko zwyczajny ślimak. Starzy, a szczególnie matka ślimaczyca, uważała jednak, że zdaje się trochę rośnie, i prosiła ojca, aby o ile tego nie widzi, dotknął skorupy ślimaczka. Ojciec uczynił to i uznał, że matka miała rację. Pewnego dnia padał ulewny deszcz. Posłuchaj-no, jak tam bębni na liściach chłopianu. Rum, rum, rum! powiedział ojciec ślimak. Przecieka tu! zauważyła matka. Krople wody spływają po łodydze. Zobaczysz, będzie tu zupełnie mokro. Cieszę się tylko, że mamy nasze wygodne domki i że malec ma także swój dom. Naprawdę zrobiono dla nas więcej niż dla innych stworzeń. Widać, że jesteśmy dobrze urodzone. Przychodzimy na świat z gotowym domkiem, a las Łopianu zasiadł specjalnie dla nas. Chciałabym tylko wiedzieć, jak daleko się rozciąga i co jest poza nim. Poza nim nie ma już nic, powiedział ślimak papa. Nigdzie nie może być lepiej niż u nas. Nie życzę sobie niczego więcej. Tak, powiedziała matka, ale chciałabym się dostać do dworu, aby mnie ugotowano i położono na srebrnym półmisku, tak jak uczyniono to ze wszystkimi naszymi przodkami. Możesz mi wierzyć, że to jest coś zupełnie nadzwyczajnego. Dwór runął już może, powiedział ojciec ślimak. Albo może las łopianów rozrósł się tak, że ludzie nie mogą stamtąd wyjść. Nie ma do czego się śpieszyć. Ale ty gonisz zawsze tak strasznie i malec zaczyna iść w twoje ślady. Czyż nie pełza w trzy dni na szczyt W Głowie mi się kręci, kiedy na to patrzę. Nie gniewaj się na niego, powiedziała ślimaczyca. Pełza rozważnie, doczekamy się z niego pociechy. A my starzy nie mamy przecież nikogo poza nim, dla kogo warto byłoby żyć. Ale czy ty pomyślałeś już o tym, skąd weźmiemy dla niego żonę? Czy nie przypuszczasz, że tam, daleko w łopianowym lesie, powinny być jeszcze jakieś istoty do nas podobne? – Myślę, że czarnych ślimaków jest tam na pewno dosyć – powiedział ojciec. – Czarnych ślimaków bez domków, ale one są takie pospolite, a wyobrażają sobie, że są Bóg wie czym. Jednak możemy zlecić tę sprawę mrówkom, które kręcą się wszędzie. Jakby miały coś do roboty i na pewno znajdą kogoś odpowiedniego dla naszego małego ślimaczka. Miałybyśmy najpiękniejszą kandydatkę, powiedziałem mrówki. Ale obawiamy się, że nic z tego nie będzie, bo ona jest królową. To nic nie szkodzi, odrzekł stary. Czy ma dom? Ma pałac, powiedziały mrówki. Najwspanialszy rówczy pałac o siedmiuset korytarzach. Dziękuję, odparła ślimaczyca. Nasz sen nie będzie mieszkał w mrowisku. Jeżeli nie wiecie o niczym lepszym, to zwrócę się do komarów które fruwają w słońcu i deszczu i zbadały las łopianów od góry i od dołu. Mamy dla niego żonę, powiedział komary. O stu ludzkich kroków stąd siedzi na agrestowym krzaku mała ślimacza panienka z domkiem. Jest zupełnie samotna i właśnie w wieku odpowiednim do szpuścia. Tylko o sto ludzkich kroków stąd. Ona powinna przyjść do niego, powiedzieli starzy. On ma łopianowy las, a ona tylko jeden krzak. Przyprowadzili więc ślimaczą panienkę. Osiem dni trwało, zanim przyszła, ale potem właśnie można było poznać, że jest osobą dobrze urodzoną. A potem wyprawili wesele. Sześć świętojańskich robaczków świeciło najjaśniej, jak tylko można. Wszystko odbyło się bardzo spokojnie, bo stare ślimaki nie znosiły zabaw i piatyki, ale ślimaczyca wygłosiła piękną mowę. Ojciec wcale nie mógł przemówić, taki był wzruszony. A potem oddał synowi w spadku cały łopianowy las i powiedział, co zwykle mówił, że to jest najlepsze ze wszystkiego na świecie i że jeśli młodzi będą dobrze gospodarować, uczciwie żyć i rozmnażać się, to i oni i ich dzieci dostaną się pewnego dnia do dworu, gdzie ich ugotują i położą na srebrnym półmisku. Po wygłoszeniu tej mowy starzy wpełzli do swoich domków, nigdy już więcej z nich nie wyszli, zasnęli. Młoda ślimacza para panowała teraz w lesie i miała liczne potomstwo, ale nie ugotowano ich i nie dostali się na srebrny półmisny. Ślimaki doszły więc do wniosku, że dwór musiał się rozpaść, a wszyscy ludzie na świecie wymarli. A ponieważ nikt im się nie sprzeciwiał, uznali to za prawdę. Deszcz bębnił po liściach chłopianu, jak muzyka na ich cześć. Słońce świeciło. Aby zabarwić dla nich chłopianowy las, czuli się bardzo szczęśliwi. Podobnie jak cała szczęśliwa rodzina, bo rzeczywiście byli szczęśliwi. Koniec. Moi drodzy, dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszej baśni i zapraszam na następną.